Witam serdecznie na kanale W drodze do ogrodu. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, co przesadzam, wsadzam i jak wyszedł test na podlewanie wrzosów. Zapraszam na film. Tutaj jesteśmy na początku listopada. Tutaj przed Wami widać właśnie moją hortensję, która miała być piękna w tej donicy, jak na załączonym obrazku, lecz niestety nie nacieszyłam się. Jeżeli chodzi o kwiatostan, to tylko tak jak widać takie zasuszone kwiaty, to było bardzo mało, tam może z 3 kwiatki. No a niestety tak pięknie jak na tym zdjęciu nie kwitła. Pędy może troszeczkę podrosły w porównaniu do tego, jak ją wsadzałam na wiosnę. No i tutaj przyszykowałam już dołek, aby tą właśnie hortensję wsadzić tutaj w tym miejscu. Jest to hortensja Polestar. Ma ona osiągnąć wysokość, jak i zarówno szerokość 60 cm. Postanowiłam ją przesadzić, ponieważ po prostu widać było ewidentnie, że ona w tej donicy się tutaj męczy, nie potrafi po prostu rozwinąć skrzydeł. Jest jak ptak zamknięty w klatce, tak mi się przynajmniej wydaje. Jeżeli chodzi właśnie o otwór, to ta donica ma otwór, ale niestety ja tego otworu nie otworzyłam, ponieważ kupując tą donicę nie było w zestawie właśnie takiego podstawka. Nie chciałam, żeby mi po prostu leciała woda na taras. No i tutaj mam, widzę, problem, bo nie potrafię tego tutaj niestety wyciągnąć. Się tutaj zakleszczyło. No i z pomocą tutaj przychodzi znowu mąż. Po prostu, no ale tutaj widać, że on też nie potrafi tego wyciągnąć. Także nie jest to taka prosta sprawa, jakby się wydawało. Kolejna próba tutaj widzimy nieudana. No i tutaj kolejny pomysł, aby po prostu nożem tutaj powycinać te korzenie.
Także taka mała by się wydawała donica, mała hortensja, a tyle problemu. No i w końcu po wielkich trudach udało się wyciągnąć tą hortensję. W tym miejscu ta hortensja nie będzie miała za dużo słońca, ale po prostu piszę, że ona jest dedykowana zarówno na stanowisko słoneczne, jak i półcień. Tutaj będzie bardziej w cieniu. Jestem sama ciekawa, czy tym razem będzie pięknie kwitła. No i tutaj jeszcze chciałam Wam pokazać, jak właśnie wygląda ten otwór w tej donicy. Jest on po prostu taki gumowy, ma po prostu zamknięcie. I tutaj postanowiłam jeszcze zakupić i wsadzić tutaj w listopadzie drakiew Perfekta. Jest to kolor taki fioletowy oraz biała drakiew Alba. I te dwie tutaj rośliny wsadzę na moją biało-fioletową rabatę. I tutaj mamy Brunnerę Silver Heart. I tak naprawdę moim głównym celem było zakup tylko i wyłącznie Brunnery, a skończyło się tak jak zawsze. Inne też się przydadzą. I tutaj jest trytomia groniasta flamenco. Ma być to taki kolor bardziej pomarańczowy, żółtawy. Kolejna roślina to zawilec. Ma on być koloru białego z takim fioletowym lekko środkiem. Wiadomo, o tej porze te sadzonki już nie są takie piękne, ale po prostu zobaczymy, jakie jest ukorzenienie takiej sadzonki. No i tutaj widać, że ta sadzonka jest ukorzeniona. Te korzonki są bardzo cieniutkie. Brunera również już nie wygląda pięknie, tylko mamy takie po prostu już zgnite liście. Ale zobaczymy, o, super pięknie jest ukorzeniona. Wiadomo, że to jest mała sadzonka, ta cena jest niższa, no ale trzeba być cierpliwym i czekać, aż to urośnie. Jeszcze tutaj zobaczymy, jak ta trytomia, jakie ma korzenie.
Też nie idzie wyciągnąć, bo udało się. Tutaj też widać piękną, ukorzenioną sadzonkę. Pokażę Wam jeszcze, jakie kupiłam czosnki ozdobne. Oczywiście pokusiłam się wyprzedażą. Te zakupy akurat zrobiłam na sklepie sklep myślnik nasiona po raz pierwszy. Mamy tutaj czosnek Hair. Są to takie włochate kwiaty, które mają ciemny, taki bordowy środek, a te włochate kwiaty to taki kolor zielony. Wysokość od 50 do 70 cm. Kwitnie kwiecień, przepraszam, kwitnie maj, czerwiec. Kolejny to czosnek Mont Blanc, kolor biały, wysokość 100 cm i również kwitnie maj, czerwiec. To już jest taki duży główka. Kolejny czosnek to czosnek Alum Lucky Balloons, czy Balloons, jak się czyta. No i tutaj w internecie pisało, że to kolor taki różowy wchodzący w fiolet, a tutaj na tym opakowaniu pisze, że kolor fioletowy. Sama jestem ciekawa, jaka to będzie w rzeczywistości. To jest ogromna, ogromna już kula, tak jak było widać. Kolejny czosnek to czosnek bułgarski, wysokość 60 do 90, również maj, czerwiec kwitnie. I on tutaj ma po prostu daje jakby trzy kolory, takie bordo, zieleń plus taki kremik. Te cebulki są takie mniejsze, ale nie takie malutkie, jak to było przy czosnku Hair. No i tutaj pokażę Wam jeszcze, jak sadzę jeden czosnek, że po prostu chciałam pokazać, że nie zastosowałam tutaj ręcznej sadzarki, tylko po prostu kupiliśmy dwa wiertła, jedno mniejsze, jedno większe, by po prostu się nie męczyć, bo ta ręczna to można tylko po prostu kilka wsadzić, a ręka po prostu bolała mnie przez tydzień. Tutaj idzie szybko, sprawnie.
Tutaj 15 cm głębokości. No i tu będzie ten czosnek Lucky Balloons. Ogromny, ogromny, po prostu ogromna główka czosnku.
Bliżej, tu nachyl się.
No i na koniec podlewamy. I tutaj jeszcze pokażę Wam, jak wyszedł test na podlewanie wrzosów. Tutaj ta pierwsza donica była podlewana nawozem do rododendronów. No i widać, że mało jest tutaj takich oznak, które wskazywałyby, że ten wrzos żyje. Większość jest po prostu wysuszona. Tą tutaj akurat kompozycję podlewałam tylko i wyłącznie wodą. No tutaj ten wrzos zielony też widać, że nie jest piękny. Tutaj tylko takie pojedyncze kwiatostany widać. Ten fioletowy w miarę wygląda ok. Tutaj przy okazji pokażę Wam, jak się ma róża Kosmos. Wyszczeliła bardzo, bardzo wysoko. I tak jeszcze kwitnie początkiem listopada. I zagląda mi w okno kuchenne. Tutaj kolejna doniczka, która była brana pod uwagę w teście. Tutaj zastosowałam samą cytrynę, to znaczy sok z cytryny, plus wiadomo deszczówkę. No i powiem Wam, że tutaj nieźle to wygląda.
Ten test wykonywałam ponad miesiąc temu i po 10 dniach od tego pierwszego podlania podlałam ponownie właśnie tym sokiem z cytryny. No i tak powiem Wam, że wygląda to może nie aż tak super, super pięknie, bo widać tutaj zasuszone elementy, ale większa część wygląda, że po prostu żyje. I tutaj zobaczcie jeszcze, jak pięknie wygląda pod kątem kolorystyki właśnie floks. Jak pięknie taka ciemno-zielona barwa. A tutaj jeszcze jest krzak róży baleriny i takie właśnie owoce piękne wytworzyła. I tutaj mamy trzecią donicę, która po prostu brała udział w moim teście. Ta donica była podlewana fusami od kawy. No jak można zobaczyć, że tak naprawdę jest najgorszą donicą. Jeżeli chodzi o test, to na pierwszym miejscu wypadła ta donica, która była podlewana sokiem z cytryny. Na drugim miejscu postawiłabym donicę, która była podlewana nawozem do rododendronów, no a na trzecim miejscu tutaj wypadły fusy od kawy. Także naprawdę, jeżeli chodzi o te wrzosy, to naprawdę nie mam po prostu takiej jakby cierpliwości chyba do tych wrzosów. Myślę może, że sobie po prostu je wsadzę do gruntu. Jeszcze pomyślę nad tym i zobaczymy, czy one po prostu odbiją na wiosnę. To by było na tyle. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę, skomentujcie i zostawiam Was z kilkoma ujęciami jesiennymi z mojego ogrodu. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.